Hej, cześć, witajcie, z tej strony Shadow GameZ. Dzisiaj zagramy w Minecrafta na serwerze Mineplex w Turf Wars. To już dołączam. Jeśli ktoś zna ten serwer, to... O nie, nie wybrałem ten... Za mało czasu. W opisie podam IP tego serweru, żebyście mogli sobie pograć. Będę budował za chwilę. Na tej mapie jeszcze nie grałem w sumie. O nie. No to bijemy się. No co jest? O. Snajperka. Ktoś jest snajperem. To źle. Szybko idę do swojej bazy. O, tam są. Kryją się tam. Wysoko dawaj. No sobie lata. Dobra, jeden zabity. Jakiś cheater pewnie. Bo sobie lata. To jest nie fair. O, następny lata. Albo to ten sam. No, jeszcze wpadłem do wody. A, i będzie taka magia, jeśli naciśniecie czerwony guzik, jest pod moim zdjęciem na YouTubie, to wtedy stanie się szary i naciśnijcie też dzwon. Wtedy dzwon zmieni kształt. Czyli pojawią się dwie kreski i zagadałem się. O, budowanko. Dwie warstwy jak zwykle. Jeszcze tutaj sobie.
Co jest? Dobra, zaczynamy. Przepraszam, że tak słabo w to gram, ale już dawno w to nie grałem. I po prostu nie jestem w formie. <coughs> Jeden zabity, drugi zabity. Aj, nie widziałem. O, ten na środku nasz się buduje dobrze. To idę do niego. Przepraszam za takie lagi, ale trochę mój tablet nie wyrabia. O, znowu budowanie. To pomogę temu typu na środku, bo on dobrze się buduje. No, buduj się. Kurde, nie chcę się budować. Kurde. Aj, za blisko podszedłem. O nie! O nie! Psuje nam się tamto. A moje? Moje się jeszcze trzyma. Dobrze, moje się jeszcze trzyma. Spróbujemy coś podziałać. Zabity. O nie. Dobra, jest dobrze jak na razie.
Kurde. O, leciałem na to. Oby mnie trafili. Nie mogę ich trafić. O, budowanie. No weź zwalaj. Idź stąd, ja tu buduję. Masz, kurde. Zbuduję ci domek.
Może go trafić.
Ja nie mogę! Ale jestem debilem.
Widzę, może się
No, jeszcze włączyłem.
Co się stało?
Nic. O nie, tylko nie noc. Noc jest głupia. Jak ona mnie trafi? Przecież się przesunąłem. O Jezu, jakie lagi. Tu. Ale fajne ma. Tamten gościu miał fajny. O ten. No już. No. Kurde. Nie widziałem skąd. Wygrali. Nie. Szybko trzeba biec. Nie wiem, coś zbudowałem. Już nie. No, co? O, dobra, zabiłem. Skąd?
Magia.
Jakiś pewnie cheater. To jest tutaj, bo coś przynajmniej to jest zbudowane. O kurde, jak ja na tym byłem? O nie. O, zabiłem jakoś.
Wyżej dawaj, stała.
Kurde. I zwiał. O, idę tutaj na lewo. Będzie najlepiej. Trzy warstwy tym razem. Jezu.
Zamknij go.
Jezus, jaki debil ze mnie.
Wielki. Powiedz.
Co jest? Kurde, wygrywają mi to 20 punktów. To słabo. Możliwe, że to przegram. O, odleciał. Tylko oni w ogóle nie wychodzą.
O, w końcu. No Jezu, typie. Jaki? Jezu, nienawidzę go. Weź stąd idź, mogę cię zepchnąć? No i domek mu zbuduję. O, przynajmniej przeżyłem. O nie. Ha! Nie wiem, w którego strzelać. Dobra, zabiłem. O. O, zabiłem go. Idzie. Dobra, zabity. Następny. O, kurde. Zabity, nie wiem jak. Kurde. Za dużo zabiłem. Dwa razy pod rząd ten sam. Spróbujemy tam tego. O. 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 No znowu ten. Jezu. No. No, przecież ja w niego strzelałem. O nie, jak mam mało pola. Ze spawnu będzie chyba najlepiej. No jak on... O!
Kurde. Nie. Nie, ktoś mnie zabił. -1? Jak to możliwe? Znowu -1. O nie, przegrałem. To teraz zagramy w... Jeszcze raz w sumie w to. Tak jeszcze nie wiem, z 10 minut i będzie koniec filmiku. Bo już mi się nie chce nagrywać. Już będę się kładł spać. Albo może nagram drugi odcinek, jeśli będę miał jeszcze siły. Ale to bardzo mało szans, że nagram. Niech to się zaczyna. Uj. No niech to się zacznie w końcu. Ile mam czekać, kurde? Za długo. A ten w ziemi jest. Też spróbuję. A, tam nie zdążyłem. Teraz wygram. A jeśli nie wygram, to dajcie łapki w dół. Jeśli nie wygram, pamiętajcie. A jeśli wygram, to łapki w górę. Jak najwięcej. Wiem, że dacie radę. Ja to czuję, że dacie radę. A tam teraz jest zbudowanie. O nie, oni mają miecze.
A ja tam jeszcze buduję. O, no kurde. No, czemu to nie chce się budować? Dobra. Nie. Nie. O, dobra. Nie strzelają. Co jest? W ziemię strzelam. Nie w tą stronę. Wchodź. O, dobra. O, zabiłem jakoś. Co jest? A tu. Ja chciałem skoczyć. Są liany, czy co? Leci. Puch. Poszło. Dobra, odbuduję moją bazę. Albo zrobię nową. Proszę, dobijcie gdzieś tak, nie wiem, z 10 łapek. Ale w górę, pamiętajcie, nie w dół, w górę. No. Ho! No znowu mi się zbadżył ekran i znowu mi wziął na dół. Jest nie fair. Oni używają komend. Nie. No patrz! Jak mi się laczyło, że nic nie mogę zrobić. A jeśli przegram, to pamiętajcie, łapki w dół. A jeśli wygram, to łapki w górę. No.
No kto mnie zabił? Kto niby? No. Jezu, co za zdałnione gówno. Boże, nie mogę budować, no ekstra po prostu. Najlepiej. No ja! O, zabiłem. Teraz tego. Dobra, zabity. Aj. Ale wygrywamy, to dobrze. On ma miecz. I spadł. Mogę go dobić? Nie. No, co jest? O! A build time, kurde, nie zauważyłem.
Nie, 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 nie. O dobra, zabity. No kurde. O nie, pamięć mi się kończy. Ja już kończę, będę musiał oczyścić. Widzimy się w następnym odcinku. No to cześć.